Witajcie smakosze! Dzisiaj na obiad danie w prawdziwie polskim stylu. Zrobię roladki z mięsa mielonego z farszem z kapusty kiszonej i pieczarek. Przygotowałam na roladki mięso mielone, będzie potrzebna do tego jedna cebula, czosnek, jajko, tarta bułka i do przyprawiania sól i pieprz. Farsz będzie z kapusty kiszonej i pieczarek. Kapustę kiszoną będę dusiła z dodatkiem liści laurowych. Pieczarki będę podsmażać na maśle z cebulą. Farsz przyprawię pieprzem i sosem sojowym. Roladki będą w sosie. Na sos będę potrzebowała jedną cebulę, którą podsmażę na maśle. Będzie potrzebny bulion, mąka, śmietana. Sos przyprawię lubczykiem oraz mielonymi grzybami. Są to po prostu zmielone, suszone grzyby. Jesienią po zbiorze grzyby suszymy, kapelusze zostawiam, a nóżki mielę. Takie grzyby stanowią super przyprawę do sosów grzybowych. Gotowe roladki będę otaczać w tartej bułce i smażyć na maśle z olejem. Przepis na te roladki umieszczam w opisie pod filmikiem. Proszę kliknąć pokaż więcej. Zaczynam od kapusty. Wrzucam ją do garnka. Dodaję 2 liście laurowe i odrobinę wody. Kapustę nakrywam, włączam grzanie i będę ją dusiła na minimalnym grzaniu do miękkości. Do podsmażania pieczarek będzie potrzebna cebula, więc teraz pokroję ją w kostkę. Od razu też pokroję drugą cebulę, która będzie potrzebna do sosu. Cebula gotowa, teraz będę kroiła pieczarki. Pieczarki pokroję na plasterki. Na patelnię wrzucam masło i gdy się rozgrzeje, będę na nim szklić cebulę. I teraz do cebuli wrzucam pieczarki i będę smażyć do odparowania płynu.
Pieczarki są już dobrze usmażone. Teraz dodam do nich kapustę, która tutaj dusiła się obok w garnku. Kapustę przekładam łyżką cedzakową, żeby do farszu nie dodawać zbyt dużo płynu. Teraz kapustę z pieczarkami wymieszam i posmażę jeszcze około 5 minut. Płyn z kapusty odparował. Teraz już wystarczy tylko doprawić farsz do smaku. Doprawiam go pieprzem i odrobiną sosu sojowego. Wyłączam już grzanie, posmakuję. Bardzo fajny. Teraz wystawiam farsz z palnika, aby ostygł. Gdy farsz stygnie, przygotowuję sos. Do rondelka wrzucam masło i gdy się rozpuści, wrzucę cebulę. Cebulę będę na tym maśle smażyła do zeszklenia. Cebulka zaczyna się złocić, więc teraz dodam do niej łyżkę mąki. I ta mąka powinna się teraz dobrze uprażyć. Gdy wszystko w rondelku zacznie się pienić, to będzie znak, że można dolać już bulion. Bulion wlewam partiami i mieszam, żeby nie było grudek. Sos gęstnieje, można więc dolewać resztę bulionu. Dodam też teraz 2 łyżki proszku grzybowego oraz pół łyżeczki lubczyku. Wszystko wymieszam i przez chwilę pogotuję. Sos ma bardzo fajną konsystencję. Teraz go doprawię do smaku. Soli nie będę dodawała, bo bulion był dość słony, ale troszkę pieprzu tutaj się na pewno przyda. I zmniejszam teraz grzanie i na takim minimalnym grzaniu jeszcze chwilę ten sos pogotuję. Farsz stygnie, sos gotowy, więc teraz przygotuję mięso. Do mięsa zetrę cebulę na tarce o drobnych oczkach. Kończę już to tarcie cebuli, bo łzy wyciska, a tyle myślę tej cebuli wystarczy. Do miski wrzucę teraz mięso. Oczywiście mięso sama mielę, nigdy nie kupuję mięsa gotowego. Do mięsa dodam przeciśnięty przez praskę czosnek. Wbijam jedno jajko. Dodaję troszkę soli i pieprzu oraz tartą bułkę. Na razie dodam 3 łyżeczki i będę mięso wyrabiać. Mięso powinno być dość gęste, zwarte, więc jeżeli będzie potrzeba, to tej tartej bułki tu jeszcze dorzucę. Mięso jest dobrze wyrobione, jest dosyć spoiste. Posmakuję tylko, czy nie trzeba go doprawić. Moim zdaniem nie, jest wszystko dobrze. Mięso dzielę na 4 części i taka porcja będzie na jedną roladkę. Na deskę położyłam folię. Na folię wysypuję trochę tartej bułki i na tę bułkę kładę porcję mięsa. Za pomocą łopatki mięso staram się uformować na grubość mniej więcej 1 cm. Teraz na mięso kładę farsz. Farsz rozkładam równomiernie, zostawiając wolne brzegi. No i więcej z tej strony miejsca wolnego, bo zawsze przy zwijaniu farsz się lekko przesuwa, a ta roladka musi się jakoś skleić. I teraz za pomocą folii zwijam roladkę.
O właśnie to, co mówiłam. Troszkę tego farszu za dużo. I gotowe. I w ten sposób przygotuję wszystkie roladki. Roladki są bardzo delikatne, trzeba robić je bardzo ostrożnie, ale już wszystkie mam gotowe, więc teraz mogę zacząć je smażyć. Na patelnię wrzucam masło i czekam, aż się rozpuści. Żeby masło się nie paliło, dodaję trochę oleju. I teraz wkładam roladki. I będę je smażyć ze wszystkich stron na rumiano. Gdy roladki są już obsmażone ze wszystkich stron, zalewam je sosem. Zmniejszam grzanie, nakrywam pokrywką i będę je dusiła około 20 minut. Grzanie pod patelnią wyłączyłam jakieś 5 minut temu. Teraz roladki wyjmę na półmisek. A do sosu dodam śmietanę. Sos ze śmietaną dokładnie wymieszam i można podawać. Tego sosu oczywiście nie będę już podgrzewać. Roladki z mięsa mielonego z kapustą kiszoną i pieczarkami najlepiej smakują podane z kaszą i buraczkami, posypane natką pietruszki. Są delikatne. Takie połączenie mięsa mielonego z kapustą i pieczarkami jest naprawdę bardzo smakowite. A do tego kasza i pyszny sosik. Mniam. Wszystkim smakoszom polecam przygotowanie takich roladek i wszystkim życzę smacznego.